Cześć, witajcie. Pewnie u Was przygotowania do świąt już idą pełną parą. U nas jakoś tak powoli, wiecie, praca, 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 <laughs> więc jeszcze do końca jakoś tak nie czuję tego. Wiadomo, no, jest sporo zajęć mimo wszystko po pracy etatowej <laughs> związanej ze świętami, natomiast no nie wiem, nie są to chyba tak huczne święta jak Bożego Narodzenia, chociaż bardzo miłe, bo wiosenne, bardzo pozytywne też święta. Także mam nadzieję, że nie dajecie się zwariować, <laughs> nie szorujecie za bardzo okien, wiecie, no, trzeba w tym wszystkim znaleźć umiar. Dzisiaj przychodzę do Was z perfumetkami, chociaż nie wiem, czy powinnam je nazwać jako perfumetki, bo pojemności to jest 30 ml, które odkryłam w Biedronce. Ja już w zestawieniu wiosennym wspominałam o tych najnowszych perfumetkach marki Miraculum, bo o niej mowa. Jest to polska marka z wieloletnią tradycją. Tutaj mam trzy perfumetki, które są chyba nowościami wiosennymi. Jedna z moich widzek w ogóle oświeciła mnie, że nuty <laughs> do tych zapachów podane są na kartonikach, które wyrąbałam, mówiąc brzydko, więc nie wiem, jakie są tu nuty. W każdym razie jeden z nich bardzo mi przypomina La Vie est Belle i to jest chyba ten. Tak, to jest Passion of Love, taki w kwiatki. Te perfumetki, jak już wspominałam, mają 30 ml i kosztują chyba 19,90, jakoś tak, nie więcej, albo do 20 zł może. Także myślę, że 30 ml to nie jest mała pojemność, a zapach naprawdę bardzo ciekawy. Już wiem, że mają one niezłą trwałość też, przynajmniej na mnie. Blush of Love to jest taki różany, bardziej stonowany zapach takich właśnie różowych róż. Jeżeli chodzi o Essence of Romance, to ten jest świeższy jakby, z dodatkiem jakichś takich cytrusów, też kwiatów. No bardzo, bardzo przyjemne wiosenne zapachy, ale dziś nie o nich, bo je pokazywałam w zestawieniu, jak już wspominałam, wiosennym. Dorwałam też chyba ze starszej jakiejś kolekcji perfumetki. I to są takie chyba na zimę wypuszczone, mi się wydaje. Tu są kartoniki od nich, nawiasem mówiąc też ciekawe te opakowania, słuchajcie. I zacznę od... Ja w ogóle nie miałam świadomości, że to są jakieś odpowiedniki, po prostu wąchałam je i owszem, wydawały mi się w jakiś sposób znajome, ale nie wiedziałam, że to są faktycznie odpowiedniki takich droższych zapachów. To jest FantasyTale, pierwsza perfumetka i to ma być odpowiednik Toma Forda, Tobacco Vanille.
I faktycznie, kurczę, jest tutaj ten tytoń. Są tutaj jakieś takie przyprawy i no jest bogactwo tych nut, faktycznie podobnie jak w Tobacco Vanille. Czy one są bardzo zbliżone, tego nie wiem. Tobacco Vanille nigdy nie miałam, zaledwie testowałam gdzieś tam w przelocie, więc nie wypowiem się na ten temat. Natomiast ta perfumetka konkretnie ma zawierać imbir, anyż gwiazdkowy, gorzką pomarańczę, miód, tytoń, suszone owoce, przyprawy korzenne. No średnio to zapach na wiosnę, natomiast na takie chłodniejsze dni cudownie mi się nosił, słuchajcie. Ja jestem w szoku, że on jest też trwały. Nie wymagałam dużo, naprawdę nie, a jest bardzo trwały, cudownie mi się go nosi, nie jest w żaden sposób sztuczny, przynajmniej dla mnie. Nie mam takich żadnych brzydkich, że tak powiem, skojarzeń, więc jeżeli poszukujecie czegoś, no nie znacie, załóżmy, że nie znacie Toma Forda, Tobacco Vanille, ale potrzebujecie czegoś takiego innego, przełamanego, właśnie z akcentem tytoniowym, to myślę, że to będzie dobry wybór. I mimo tego akcentu tytoniowego jak najbardziej jest to zapach kobiecy, bardzo taki otulający, komfortowy w noszeniu. Kolejny zapach niech będzie SnowKiss, taki różowy. I tutaj mam pewne wątpliwości, bo doszukałam się informacji, że to jest zapach mający przypominać Sea Intense. Ale moje pytanie jest takie, które niby Sea Intense? Bo tych różnych odsłon Sea Intense było kilka. I jak tak wącham, to nie jest to na pewno to czarne Sea Intense w życiu Warszawy. Nie jest to też chyba to takie z 2000, kurczę, nie pamiętam teraz rocznika, ale takie owocowe bardziej. No żadne Sea Intense za bardzo mi się nie kojarzy z tym. No nie, po prostu nie. Ciężko mi powiedzieć. Bardziej, wiecie, co mi to przypomina? Bardziej jakby Sea Passione. Sea Passione, coś takiego, może zmieszane z Sea podstawowym trochę, bo tutaj faktycznie jest ta nuta czarnej porzeczki. Bardzo przyjemny zapach, słuchajcie, i też trwały. W nutach wymieniono cytrusy, frezję, czarną porzeczkę, różę, neroli, osmantus, ambrę, paczulę, wanilię. To nie jest to też najnowsze to Sea Intense z tą herbatą. To musi być, jeżeli już, to to poprzednie jeszcze. No, ciekawe, ciekawe.
Bardzo przyjemny zapach i ten z kolei, no już bym widziała nawet wiosna, lato bez problemu. I ostatni zapach, który chciałam Wam tu pokazać, to jest WinterMagic. Tam jeszcze z tej serii były inne. Jeden to niby odpowiednik My Way, jeden Black Opium, ale ja jakoś na te trzy się skusiłam. WinterMagic, co nie znaczy, że nie pójdę i nie kupię kolejnych. I to ma być Gucci Flora Gorgeous Gardenia z kolei odpowiednik, tu się zgodzę. Ja miałam Gorgeous Gardenię, puściłam w świat, trochę żałuję, ale z drugiej strony, wiecie, posłużyło to wydatkom na inne cele i w sobie nie żałuję, bo mam dużo <laughs> tego wszystkiego pachnącego. Kwiat brzoskwini, mandarynka, śliwka, gardenia, jaśmin, plumeria, paczula, cukier brązowy, piżmo ambra. Nie pamiętam, jakie miały te oryginały nuty, natomiast kieruję się zapachem i faktycznie to nawiązuje dość mocno do Gucci Flory Gorgeous Gardenia, więc jeżeli lubicie takie kremowe, gardeniowe zapachy, to myślę, że to też będzie dobry trop. Teraz wiem, że pełnowymiarowe flaszki też jakieś wyszły, też od Was dostawałam takie sygnały z Miraculum. No, myślę, że chętnie się im przyjrzę, muszę więcej się dowiedzieć na ich temat, czy to też są jakieś odpowiedniki, czy ich oryginalne kompozycje. Naprawdę muszę się bliżej zainteresować. No wielka szkoda, że nie udała mi się ta współpraca też z Miraculum, ale dla mnie to nie problem. Wiecie, ja jestem takim świrusem zapachowo-perfumowym, że nie czekam na paczki, na nic innego, tylko inwestuję swoje środki. <laughs> Także dzięki Wam też te środki pozyskuję. Sprawdźcie proszę, czy subskrybujecie kanał. Nadal w statystykach widzę, że większa część osób owszem ogląda, ale nie subskrybuje. Dostaję też niepokojące sygnały, że nie dostajecie powiadomień o tych filmach, co mnie martwi, bo to też ma wpływ niestety na te nasze nieubłagane statystyki. Także jeszcze raz serdecznie zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zawsze zostawcie po sobie jakiś komentarz. Im dłuższy oczywiście, tym lepiej. A ja cóż, życzę przyjemnego piątku. Jeszcze jutro Was zaproszę na film. W niedzielę nie będzie filmu. Jest to no już takie bardziej rodzinny dzień. Myślę, nikt nie będzie miał czasu <laughs> na spędzanie go za bardzo ze mną. Mam nadzieję, że we Waszych rodzinach wszystko w porządku, że jesteście zdrowi. Wszystkiego dobrego, cześć.